Siemaneczko widzowie, z tej strony znowu ja, Marcelin dziewięć cztery pięć, a dzisiaj gramy w Minecraft, ale to jest mój ostatni film w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Oczywiście może short jeszcze będzie, ale film taki już więcej co ma dziś pięć minut jest moim ostatnim. Więc tu będą jakieś filmy popularne na zielonym tle. Mam nadzieję, że to będzie działało jak green screen. Oby. A my dzisiaj nagrywamy ostatni film. Za kamerą jest tak w ogóle mój kuzyn. Przywitaj się.
Nie mam ochoty się przywitać, no siemano widzowie.
No typowe powitanie mojego kuzyna. Nie mam ochoty się przywitać. No siemano widzowie. Hmm. No co? dwa tysiące dwudziesty czwarty idzie bye bye. dwa tysiące dwudziesty piąty idzie welcome. Już dzisiaj Sylwester. I już jutro daily się zaczyna. Tak, jutro pierwszego stycznia, więc się daily zacznie. Hmm. Ja wam dziękuję bardzo za ten rok dwa zero dwa cztery, dwa tysiące dwudziesty czwarty. Bo zdobyłem moje pierwsze sto subskrypcji, dwieście subskrypcji, no i oczywiście trzysta. Bardzo wam za to dziękuję. Na obecny czas mam trzysta czterdzieści jeden subskrypcji, ale mm, trzysta czterdzieści jeden subskrypcji, przepraszam bardzo za błąd, ale może zdobędziemy trzysta pięćdziesiąt jeszcze zanim będzie pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego. Hmm? Przyłożysz? No to co? Może zaraz zaczniemy od filmu, tylko przemieszczę swoją kanapę, ale to zaraz. A my podsumujemy ten rok. Co wy na to, widzowie? To chodźcie.
O, blisko. O nie. Nie. Co się stało? Ukryję się za słupem. Ciekawe, czy mnie zauważy. Nie no, pewnie, że mnie zauważy.
Dzień dobry, zostawiam synka. Przyjadę po ciebie później, synku.
Ale to nie jest teraz czas na to. Jeździ się deskorolką przy skateparku, przy szkole. Proszę iść stąd najlepiej. Okej, gotowe. Pewnie widzicie moje rączki. <laughs> Jakieś shorts.
Pierwszy film tego roku.
Widzowie, życzę wam, aby ten rok był lepszy, nie gorszy i żeby nie zleciał tak szybko jak ten. Już w Sylwestra będzie u mnie short.
Happy New Year.